Państwo, klauzula sumienia musi odejść.
My, kobiety, wstajemy z kolan, a klauzula sumienia musi iść do kosza.
Dziękuję.
Klauzula sumienia do kosza.
Bo klauzula sumienia do kosza.
To jedno zdanie. Klauzula sumienia do kosza.
Dziękuję.
Klauzula sumienia jest do kosza.
Dziękuję.
Klauzula sumienia dość.
A jeśli ktoś chce się chować za klauzulą sumienia i nie jest w stanie ratować kobiet, to niech zmieni zawód. Klauzula sumienia do kosza.
Klauzula sumienia do kosza.
Czy poprzecie ustawę Moniki Falej o zniesieniu klauzuli sumienia? Ona nadaje się tylko do kosza.
Panie ministrze, zanim obalimy klauzulę sumienia, która nadaje się tylko do śmietnika.
Klauzula sumienia do kosza. Nigdy więcej śmierci kobiet.
Klauzula sumienia do kosza.
PiS-owska klauzula sumienia do kosza.
A tak zwana klauzula sumienia, tak zwana klauzula sumienia, czyli nieudzielanie pacjentkom świadczeń, do których mają prawo, trafi tam, gdzie jest jej miejsce, czyli do kosza.
Dziękuję bardzo.
Klauzula sumienia do kosza.
Dziękuję. Pan poseł
Dlatego klauzula sumienia do kosza.
Dziękuję.
A co do klauzuli sumienia, klauzuli ze średniowiecza, do kosza.
Dziękuję.
Takie dokumenty, takie akty prawa jak klauzula sumienia muszą lądować w koszu. Jak Lewica dojdzie do władzy, to klauzuli sumienia na pewno nie będzie.
Zapewniam was, tak jak Polki wywalczyły sobie prawo ponad 100 lat temu, prawa wyborcze, tak teraz wywalczymy, że klauzula sumienia trafi do kosza. Strzeżcie się gniewu kobiet!